Kochani, witajcie. Dzisiaj chciałam nagrać króciutki filmik specjalnie dla pani ze Szczecina, która zadzwoniła do mnie z pytaniem, e, jaką maść można kupić z glistnika, aby pomagał na kurzajki, aby ta maść pomagała na kurzajki. Więc chciałabym uściślić, na kurzajki działa świeży sok z glistnika jaskółcze ziele. I dla tej pani nagrywam filmik, żeby pokazać, jak glistnik wygląda. Absolutnie nie wątpię, że wiecie, jak on wygląda, ale dla ścisłości. Tu jest akurat glistnik, który rośnie w porzeczce. Zobaczcie. Glistnik jest dość wysoką rośliną, czasami dorastającą do wysokości jednego metra i jego gałęzie są wiotkie, czyli jest taki bardzo podatny na wiatr. To jest istotne. Nie ma na sobie za dużo liści, nie jest gęsto ulistniony. Liście rosną właściwie tutaj, gdzie są rozgałęzienia i są duże powierzchnie takie bez, bezlistnych. Kwiatuszki malutkie, żółte i bardzo charakterystyczne, tworzące się strąki nasienne. Te strąki z czasem robią się czarne. Też są surowcem, można z nich robić nalewkę. Za to e, najważniejsze, po którym bezbłędnie, najważniejsza cecha, po której bezbłędnie poznacie, czy to jest glistnik jaskółcze ziele, jeżeli odłamiecie jakąkolwiek gałązkę, natychmiast, słuchajcie, doskonale widać bardzo intensywny żółty sok. I tym sokiem świeżym smarujemy kurzajki, brodawki, e, zmiany na skórze, które wymagają działania wirusobójczego, bakteriobójczego. Również takie zmiany, które mają charakter grzybiczy, będą podatne na sok glistnika. Jako ciekawostkę powiem Wam tylko, że miałam na szyi dużą <clears throat> taką brodawkę od bardzo, bardzo wielu lat i udało mi się ją zlikwidować systematycznym smarowaniem właśnie sokiem z glistnika. Czyli niekoniecznie trzeba usuwać takie rzeczy wycinając, jeżeli wiecie, że to jest po prostu brodawka, tylko właśnie można smarując świeżym sokiem z glistnika jaskółcze ziele. Do następnego razu. Pa!